Go widzę. Nie wiem, co on tam robi. Oż kurde. Oj, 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 no i kurwa gówno. Pierdolone gówno. Nienawidzę tych jaszczurek. No, o. No i zginąłem. Bo się połasiłem potem. No i chuja. Siemano, czyli cześć, witam was. Kolejne przygody z Inkim. Mamy prawie go już zmaksowanego, jeszcze sporo brakuje. E, no, choćby tego, ale tego na razie nie daję. Tutaj jeszcze muszę ulepszyć. Zwiększenie obrażeń technik kryształu. Będzie, okej. I tu będę miał o, uskok i muszę później piętnaście razy uskok zrobić. Do zrobienia. Dobra, wybierajmy. No i co nam zostało? Trzecia mapa ogarnięta, została nam mapa czwarta i piąta, co jest dosyć kłopotliwe. Tej tukmy nie zrobiliśmy jeszcze. No, może się dzisiaj uda. Zobaczymy. Dobra. Oj. Już taki kiepski start. Oj. Dobra, zaczniemy na pewno od elektrycznych naszych technik. Bo... O. Dobra, kolejny levelek. Czy ja coś z tych rzeczy bym potrzebował pod synergię coś? Hmm. Hmm. Kwarcowa tarcza. Nie no, losujemy, mi się wydaje. Okej. Technika elektryczna kolejna, super. Hmm. Pocisków o jeden, zwiększenie liczby pocisków. Nie byłoby głupie, bo troszeczkę tu jest ciężko, bym powiedział. Więc sobie to wezmę. A podleczę się trochę. Zobaczymy, czy nam się to uda przejść. Jest duża ilość stworów, więc mi się wydaje, że dodatkowy pocisk nie zaszkodzi. O, tu będziemy mieli ulepszoną technikę. Okej, później synergię za-, zrobioną. Okej, tam jest zadanko. Hmm. E, weźmiemy sobie więzienie Tesli. No to też jest dosyć obszarowe. I kola też się skombi z dodatkowym pociskiem, tak mi się przynajmniej wydaje, chyba. No już tam idę, już tam idę. Erka się zrobiła. Pytanie, czy damy radę później.
Okej. Walniemy R K od razu, żeby troszkę oczyścić. jedenaście sekund aż muszę, muszę tutaj wytrzymać. Okej, no to wiem. Dobra, teraz pamiętam, co tutaj się mi przeszkadzało często. Te salamandry, które stawiają... Salam... Nie, to są jakieś smoczki w ogóle. Stawiają mi te... Okej, to to sobie weźmiemy, dobra. Yy, no. Te plamy takie. To jest to irytujące. Szkla, yy, szklane ostrze. Tnie poziomo. Na razie podziękuję. Okej. No, tu jest potka. Muszę na to uważać, bo to łatwo, łatwo w to wejść i dostać niechciane obrażenia, bym powiedział. Okej, kolejna ulepszona technika będzie. No, w sensie pod synergię już będę miał trochę gotowe. Ej, mam też po sześć miejsc, więc troszeczkę łatwiej jest na pewno zebrać coś, ale też nie można się skupiać tylko na... Oj, dostałem obrażenia. Musimy też ulepszać nasze techniki, bo będziemy mieli mało obrażeń. Oj, plamka. Ktoś we mnie chyba strzelił. Dostałem obrażenia. Pójdziemy do góry. Hmm, którędy przejdziemy? Tędy. Kryształ czy technika? Na razie chyba technikę będziemy cisnęli. Nie, kryształ by się niby przydał, ale nie chcę cisnąć w kolejnym technikę. A fajnie było mi się wydaje szybko synergię choćby nawet zrobić. Muszę uważnie patrzeć, co tu się dzieje na mapie, bo to naprawdę często gęsto popełniam ten błąd. O właśnie, tu bym od razu wlazł w to pewnie. Okej. Okej, dobra, mamy R-kę, więc y, super umiejętność użyjemy od razu. Dobra. Expa troszeczkę więcej z tego jest, przynajmniej. Mm. A weźmiemy więzienie Tesli. Dobra, Tesla od razu też. A pod Teslę chyba nie mam jeszcze, nie? Żeby synergia była. Tesla, w sumie Teslę ulepszam, a nie mam pod synergię pod Teslę, okej. Muszę sobie akcesoria zdobyć jakieś.
Ja muszę do góry iść, bo tam jest kolejny quest do zrobienia. Tu się może opłaci lub też nie. Co ja pod Teslę potrzebuję? Potrzebuję taką gwiazdkę. Mm. No aktualnie gwiazdki nie mam. Wydłuża czas trwania technik. No weźmiemy to, na razie to losowanie zostawię sobie. Na moment, w którym będzie może bardziej potrzebne. Yy, w tą stronę chyba bardziej. Oj, dostałem obrażenia. Chyba jakiś strzał leciał we mnie i nie zauważyłem tego. Też tak mogło być. Dobra, strefa kontrolna. Dobra, jestem. Okej, dziewiętnaście sekund się muszę tutaj utrzymać. Poczekamy chwilę z tą R-ką. Znaczy, zresztą nawet chyba nie będę używał, starał się nie... Chociaż... Nie, nie muszę chyba używać R-ki, nie, nie muszę. Eee, super umiejętność sobie zostawię w momencie, jak zaraz przyjdzie elitarny, bo to znaczy elitarny, a boss jest na samym końcu, tak chyba będę to nazywał bardziej. Mm, Okej. Mm, akcesorium może być. Pozbieramy tutaj, bo troszeczkę tutaj mamy do zebrania. Gwiazdki nie ma? Nie ma. Okej. O, jest. Udało się. Nawet szybko, ale to jest pierwsza, piąta minuta, więc dopiero... Okej. O, ładnie, mamy na maksa już coś. Praktycznie tylko synergię trzeba wziąć. To po levelu zaraz będzie chyba, nie? Jest synergia? Jest synergia, super. Eks- Jeszcze trochę expa by się przydało. Tam jest potka, na dole jest misja. No to idziemy na dół raczej. Tu leciała już strzała, którą właśnie udało mi się uniknąć, bo ją zauważyłem nawet w porę. Auć. Mhm. No tu jest też chyba bliżej będzie nawet.
No dobrze, że tego trochę leci, bo jest łatwiej troszkę się poruszać na tej mapie, powiem szczerze. O, dostałem znowu. O. Dobra. Trzeba uważać. Znowu te. Na zdrowie. Dobra, ja to zostawiam, idę dalej na razie. Próbujemy się jakoś przedostać tam. Mamy R-kę. Ale poczekam, jak dojdę do... Mm, do questa. Dobra, zabiłem strzelającego przynajmniej. Okej, to będzie to. To myślę, że nie powinno być problemu z tym akurat. Mm, może mi to nic nie daje, ale ja mam te, to ulepszone już. Okej, muszę uważać na te. O, jest, super. O, jeszcze zbieranie. Fajnie się trafiło. No, ulepszymy to. Ulepszymy to. Już straciłem tarczę. Dobra. Życie jest na razie ok. Jest siódma, ósma minuta. Dalej nie ma pod synergię, pod Teslę. Szkoda. Oj. Ostrożnie, ostrożnie. Tylko będą coraz większe plamy, będą stworki zostawiać większe plamy. Te salamandry będą większe, tak jakby w sumie ktoś inny pójdzie szedł niż salamandra akurat. Czy salamandra smoczek jakiś taki, coś tego typu. Hmm. Czy ja chcę iść na jakiegoś questa nowego? Oj, wlazłem. To jest bardzo kluczowe, żeby patrzeć właśnie na jakie stworki idę. Zapamiętać, który jest ten stworek, który właśnie plamy zostawia. Żeby po zabiciu w niego przez to nie przechodzić.
Mhm. Obrażenia mam. Więc tutaj z tym akurat nie widzę problemu. Dobra, pójdę w tą, bo tutaj jest bardziej... Tylko... Oj, oj, oj! Który to takie dwie plamy zostawił? Dobra, jest synergia. Gwiazdki nie ma, dalej nie ma gwiazdki, ale jest synergia kolejna. Aha. Oj, oj, akurat jak plamy są, niedobrze w sumie. Lecz tu żadna plama się nie pojawiła obok mnie. pięć sekund. Ja już chyba tą erkę zostawię do bossa. Dobra, i co mamy? O, może być. Oj, dostałem znowu coś od kogoś. Chyba strzelił któryś we mnie. Oj, smoczki znowu. Dobra, podejdziemy sobie dalej. Mm. Oj, plama. Jest. On chyba sk-, on chyba skacze, z tego co pamiętam. Do mnie też będzie skakał. Oj, dostałem strzałkę. Oj, oj, oj. Oj, leci coś. On do mnie tu przyjdzie, czy nie? Jesteś tu. Ale, ale zabiłem cię, zdążyłem, dobra. Ale dostałem też sporo obrażeń. Eee, Okej, troszeczkę tych wpadło fajnych ulepszeń. To teraz ostrożnie, bo trochę życia straciłem. Erki jeszcze nie mam. Wypadałoby poczekać do Erki. No jest to niby, ale no na razie nie. Jest potka.
No nie ma potki kolejnej, szkoda. Ale jest R K już. jedenasta minuta, nie zapeszajmy. Bo to... Oj, właśnie. Okej, tu kaska będzie bardziej, dobra. No to przynajmniej się mogę poruszać po mapie. Okej, ten nie... O, mrożenie, no niech będzie. Jest synergia kolejna. Nie mam pod synergii pod Teslę, a chciałbym. Bo ją mam zmaksowaną już, więc to jest tylko kwestia zdobycia dwóch leveli. W jednym to jest itemka, w drugim to jest, znaczy itemka, akcesoria, a w drugim to po prostu kliknięcie synergii, żeby ją zatwierdzić. Hmm. dwunasta minuta, nie jest najgorzej, chociaż i tak chciałbym mieć troszeczkę lepsze rzeczy. Hmm. Pójdę w tą stronę bardziej. Tu jest też potka i myślę, że nie pogardziłbym nią. O, zajebiście. Będzie X-Peak. O, o. Trochę tych leveli wbiłem chyba, chyba trzy. Tylko tak. Co ja bym tu chciał? Nie wiadomo, co ja bym chciał. Losowałbym, nie? Jest. Opłaciło się losować. Od razu synergia. I co teraz? Nowa technika? Hmm, a tą technikę chyba nie mam ulepszenia przygotowanego choćby nawet. Więc to się będzie fajnie się jakoś kombić, czy nie? No to też taka technika obszarowa bardziej taka fajna. Losowa, ale można wziąć w sumie. Większa obszar ataku, więc to w sumie się połączy chyba z tym. Nie, to się tylko większy z tym. Okej. Dobra. Hmm. O, weźmy to. Mamy troszeczkę więcej losowych ataków takich. Planszę troszeczkę chyba się lepiej przez to będzie czyścić, mi się wydaje. Tylko żeby ważne, żeby powoli iść. O, o, idą te duże. Patrzcie, jaka ogromna plama. Masakra. Oj, prawie oberwałem. R K. Było blisko. Sensor, grad.
Ajajaj. Ja muszę iść po potkę na pewno szybciutko. Nie pogardziłbym. O kurde, zablokuje mi drogę. O, mam potkę, mam potkę, zdążyłem. Zdążyłem, zdążyłem. Oj. Nie wiem, czy jest sens po zadanie w ogóle iść teraz. Kolejne. Powiem szczerze. Okej, plamy znowu. Znowu cię straciłem. U góry jest potka. Zadanie sobie chyba odpuszczę. Próbujemy wytrwać. On mnie tu zablokuje. A ten mi zada obrażenia. Eee, może technik elektrycznych. No chyba tak. No trochę tych elektrycznych mam. Ała, znowu dostałem. Mm. No dobra, czyli ten będzie też strzelał. Okej, czyli ten też strzela. Dobra, troszkę podleczony. Okej, udało mi się jakoś wymknąć. Tam się potka pojawiła. Oj, kurde mol. Mm. Niedobrze, niedobrze. Przydałoby się coś na leczenie, powiem wam. Eee. Hmm, hmm, hmm. A weźmy defensywną coś, może. Może jakaś przeżywalność mi się trochę zwiększy. Zaraz będzie ten. Mogłem troszkę szybciej zabijać. Ała. Okej. R K. Dobra. Przejdę tędy? Przejdę, dobra. Oj, wlazłem w pocisk. Najgo... O, nie, nie, nie. Przejdę. Przejdę, przejdę, dobra. Tam jest gdzieś potka jeszcze. Uda się czy się nie uda tam dojść? Oj, oj, oj. O, o, tu jest potka, dropnęła też. O, szkur, demol. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Musiałem stanąć w miejscu.
Przez chwilę. O, dobra. Okej, tu on... Nie zauważyłem tego przeciwnika. Mm, gdzieś tu jest, o, dobra. I co mógł tutaj... O, dostałem. Tylko gdzie on jest teraz? Tu jesteś, dobra. Widzę cię. Już końcówka, końcówka! Giń, giń! Jest! O, tym razem się udało. O, Innki nie zawiódł, nie zawiódł. Dobrze. Oj, dobrze. Chyba dobrze wziąłem tą defensywną jednak, e, tą technikę, bo to mi trochę, trochę ułatwiło. Ale udało się kolejną mapę pokonać, kolejnego bossa. Tucma. Pokonana, bonus dwieście, dwa tysiące pięćset. Otwórz tyle skrzyń, ukończono osiągnięcie. O, spoko. Mm, ciekawe ile punktów zebraliśmy, bo chyba Inkiego za niedługo praktycznie, no jeszcze trochę sporo, no nie mam stu procent, żeby go zmaksować jeszcze, ale... O, została jeszcze jedna mapa do zrobienia, ale to już niestety pewnie też nie będzie zbyt łatwo, też pewnie będzie wiele prób, wiele podejść. Okej, to już zrobione. Mm, powiązane z osiągnięciem już wkrótce, okej. Ten skok będziemy mieli. No i tyle. Na razie chyba nie. Teraz skoki trzeba będzie ogarnąć. No i nic. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Widzimy się następnym razem. Zerknijcie na moje pozostałe materiały lub zostawcie suba. Pa!